Strzałeczka sąsiady. Witam was serdecznie w kolejnym tygodniu i kolejnym quizie na kanale ulica Wolska 33. Tydzień temu mieliśmy quiz na temat pierwszego odcinka pod tytułem Żywe zwłoki. Jeśli ktoś z was go nie oglądał, to zapraszam, link będzie gdzieś w opisie lub tutaj u góry w rogu. Natomiast dzisiaj przechodzimy do odcinka numer 2, czyli list do szefa. Wydaje mi się, że odcinek równie śmieszny, jak nie śmieszniejszy. Dużo scen naprawdę zapadło mi w pamięć, natomiast dzisiaj sprawdzimy waszą wiedzę na temat konkretnych sytuacji z tego właśnie odcinka. Przed tygodniem mieliśmy 15 pytań, natomiast pomyślałem, że mniej tym lepiej, więc dzisiaj będzie ich około 12 lub 13, już nawet nie pamiętam, wszystkiego dowiecie się w praniu, więc ja już nie przedłużam i zaczynamy.
Witam Państwa po przerwie w naszym teleturnieju Odpowiedzi za 99 tysięcy oczywiście złotych. Drodzy Państwo, dziękuję uprzejmie.
Pytanie pierwsze. O czym Karol poinformował Alinę, gdy ta wróciła do domu z pracy? A. Że szef wysłał go do psychiatry. B. Że śniadanie mu nie smakowało. C. Że wylali go z roboty. Czy D. Że potrącił staruszkę na pasach. Zastanówcie się. Kto chce, to pauzuje oczywiście. Znacie zasady, znacie reguły. Okej, nie przedłużam, bo będziemy mieli więcej pytań. Odpowiedź poprawna to C, że wylali go z roboty. Pytanie drugie. Jak długo do tego odcinka Karol jeździł w warszawskich tramwajach miejskich? A. 9 lat, B. 10 lat, C. 11 lat, czy D. 12 lat? Pytanie o w sumie szczegół tego odcinka, także wiele osób może nie wiedzieć. Ogólnie polecam wam oglądać każdy odcinek przed naszym quizem. Dam wam jeszcze trochę czasu na zastanowienie. Dobra, nie przedłużam. Poprawna odpowiedź to oczywiście A, 9 lat. Pytanie trzecie. Jak Karol zareagował na propozycję Alinki, by ten poinformował swoich kolegów o utracie pracy? A. O nie, nie, ja nie będę opowiadał swoim kolegom, że jestem bezrobotny. Czy B. Nie karoluj mi tu teraz! Czy C. Kochany Tadzio, na pewno coś wymyśli. Czy D. A może twoja mamusia poszukuje kogoś do remontu mieszkania? No, tutaj zawarłem kilka <laughs> znanych cytatów z naszego ulubionego serialu.
Dam wam trochę czasu. Dobra, odpowiadam, żeby nie przedłużać. Poprawna odpowiedź to oczywiście A. O nie! Nie, ja nie będę opowiadał swoim kolegom, że jestem bezrobotny. Więc co powiedział na powitanie Karol Tadziowi, gdy ten zaprosił go na trening? To jest czwarte pytanie. A. Wylali mnie z roboty. B. Och, Norciu, spadłeś mi z nieba. C. Dobra, zjem i idę. Czy D. Idziemy do mamusi na obiad. Zastanówcie się. <laughs> To można łatwo wywnioskować po odpowiedzi z poprzedniego pytania, którą już podałem. Oczywiście odpowiedź poprawna to A. Wylali mnie z roboty. Następne pytanie to pytanie piąte i brzmi ono następująco. Jak nazywał się ówczesny prezes zarządu tramwajów warszawskich? A. Jan Marszałek, B. Pamela Marszałek, C. Józef Jan Marczak, czy D. Jan Józef Marczak? Okej, nie przedłużam. Kto ma wiedzieć, ten wie. <laughs> Poprawna odpowiedź to oczywiście D. Jan Józef Marczak. Pytanie szóste brzmi następująco. Jakimi słowami Karol rozpoczął swój list do szefa? A. Coś ci powiem, ty tępa gnido! Czy B. Ty chamie nieskrobany? Czy C. Za te wszystkie upokorzenia? Czy D. Ty pożal się Boże prezesino ty, za moją charówę. Zastanówcie się. Macie trochę czasu. Zresztą możecie sobie zapauzować, jak chcecie. Tutaj też trochę pomieszałem cytatami z całej serii. Dobra, oczywiście odpowiedź poprawna to B. Ty chamie nieskrobany. Pytanie następne, już siódme. Na jakiej ulicy siedzibę miały warszawskie tramwaje? A. Karolkowa 25, B. Wolska 25, C. Aleje Jerozolimskie 25, czy D. Kurczewska 17? Oczywiście poprawna odpowiedź to D. Kurczewska 17. Następne pytanie to pytanie o obrazek. Jest to pytanie ósme. Po co ten chłop przyszedł do Karola? A. By wyciągnąć go na trening. B. By pocieszyć go po zwolnieniu. C. By oznajmić, że został jedynie zdegradowany. Czy D. By pogratulować mu awansu.
Przyjrzyjcie się temu człowiekowi na zdjęciu. Po co on przylazł do Karola akurat w odcinku numer 2? Jeśli znacie odpowiedź, to już ją podaję. Oczywiście poprawną jest D, by pogratulować mu awansu. Pytanie dziewiąte, jak to szybko leci. Brzmi ono następująco. Na jakie stanowisko awansował Karol? A. Sales Manager. B. Kierownik nadzoru ruchu. Czy C. Skarbnik zajezdni. Czy D. Starszy motorniczy. Tutaj też troszeczkę pomieszałem cytatami z różnych odcinków serii. Dla utrudnienia, wow. Oczywiście w odcinku numer 2 Karol awansował na B. Kierownika nadzoru ruchu. Pytanie dziesiąte. Zaraz po tym, gdy Karol dowiedział się o awansie, pobiegł do Tadzia, by ten jednak nie wysyłał listu do szefa. Co się okazało, gdy go złapał? A. Tadzio już ten list wysłał. B. Tadzio oddał list Dance do wysłania. C. Tadzio zapomniał wziąć listu. Czy D. Tadzio zapomniał wsadzić listu do skrzynki, więc dał go Heniowi do wysłania. Zastanówcie się. To była akcja składająca się z kilku scen. W sumie z dwóch. Dobra, nie przedłużam. Odpowiedź D. Tadzio zapomniał wsadzić listu do skrzynki, więc dał go Heniowi do wysłania. Pytanie 11. Troszeczkę dłuższe. Gdy Karol dowiedział się o wysłaniu listu, zaczął wraz z Tadziem opracowywać plan wydostania go ze skrzynki pocztowej. Wszystkiemu przysłuchiwał się policjant, któremu nie podobały się te rozmowy. Jaka była zatem wymówka Karola i Tadzia? A. Że to w ramach zabawy. B. Że to historia kolegi z kanalizacji. C. Że są scenarzystami filmów. Czy D. Że to pomysł na biznes. Dam wam te 10 sekund na zastanowienie. Chociaż wydaje mi się, że to jest dość proste. Dobra, 10 sekund minęło. Odpowiedź C, że są scenarzystami filmów. No i mamy w końcu ostatnie pytanie. Ostatnio było 15, dzisiaj mamy 12, ze względu na troszeczkę mniej skomplikowany odcinek. Brzmi ono następująco. Scena w gabinecie u prezesa. Jaki był finał przeczytania listu? A. Okazało się, że Tadzio nie podpisał Karola jako autora wiadomości. B. Karol został zwolniony. Czy C. Tadzio podpisał list swoim imieniem? Czy D. Do gabinetu weszła sekretarka i wyrzuciła list do śmietnika?
Poprawna odpowiedź to oczywiście A. Okazało się, że Tadzio nie podpisał Karola jako autora wiadomości, bo podpisał to z wyrazami szacunku ITD. Także dziękuję Wam serdecznie za uczestnictwo w kolejnym quizie na kanale ulica Wolska 33. Przed tygodniem mieliśmy pierwszy odcinek z żywymi zwłokami, dzisiaj z drugim odcinkiem List do szefa, więc za tydzień będzie odcinek numer 3. Także już z tego miejsca chciałbym Was zaprosić na ten quiz. Żeby go nie przegapić, dajcie subskrypcję na kanale, dajcie lajka do podbicia zasięgów, dajcie komentarz dla podbicia zasięgów i udostępnijcie ten film innym, by też mogli sprawdzić swoją wiedzę na temat tego boskiego serialu. Dzięki za uwagę i do zobaczenia, bracia i siostry sierżanci, sierżantki.